Witam serdecznie. Dzisiaj przepis na śliczny i pyszny torcik kakaowo-kawowy. W sam raz na walentynki do zjedzenia we dwoje. Torcik wygląda niesamowicie, bo blaty przełożone są kremem w pionie, a nie w poziomie. Sami zobaczcie. Co ważne, robi się go szybko i prosto. Masa kawowa jest mega pyszna. To nie przesada. Jak zrobisz i spróbujesz w połączeniu z kakaowym biszkoptem, to nie miejesz zachwytu. Drodzy widzowie, proszę Was o wsparcie w formie dawania łapek i pisania komentarzy pod moimi filmami. Składniki. Biszkopt. Wszystkie składniki mają temperaturę pokojową. Krem kawowy. Na początek robię ciasto. Białka oddzieliłam od żółtek, przekładam je do dużej misy, dodaję dwie szczypty soli i ubijam mikserem na sztywno. Do ubitych białek dodaję cukier waniliowy i stopniowo dodaję cukier, cały czas miksując. Białka są już dobrze ubite, robią się czuby. Dodaję stopniowo żółtka. Po wmiksowaniu jednego żółtka dodaję następne. Zobaczcie, jaka wyszła puszysta masa z ubitych białek z cukrem i żółtkami. Teraz do mąki wsypuję proszek do pieczenia, mieszam i przesiewam do misy. Delikatnie mieszam trzepaczką. Następnie przesiewam kakao i mieszam trzepaczką. Po wmieszaniu kakao wlewam olej i również mieszam.
Po wmieszaniu oleju masę przekładam na blachę. Blachę wyłożyłam papierem do pieczenia. Papier ma postawiony na kancik krawędzie na wysokość 1 cm. Wymiary papieru to 35 na 32 cm. Wylewam ciasto na papier, wyrównuję i wkładam do nagrzanego do 190 stopni piekarnika na 12-13 minut. Ciasto stygnie, a ja robię krem kawowy. To pyszny krem, który można wykorzystać również do innych ciast i tortów. Na początek w rondelku zalewam 3 łyżki kawy rozpuszczalnej 100 ml śmietany kremówki. Podgrzewam do zagotowania, ciągle mieszając, i zostawiam do ostygnięcia. Teraz ubijam pozostałą kremówkę, czyli 400 ml. Do ubitej śmietany dodaję serek mascarpone i ubijam razem ze śmietaną. Następnie przesiewam cukier puder. Dodaję jeden śmietanfix i na koniec wlewam ostudzoną śmietanę z kawą. Miksuję do uzyskania gładkiego kremu, po czym wstawiam do lodówki na 1 godzinę.
Z ciasta odrywam delikatnie papier. Trzeba robić to bardzo uważnie. Na boku o długości 35 cm odmierzam 5-centymetrowe odcinki. Będzie ich 7. Z drugiej strony robię tak samo. Przykładam linijkę owiniętą papierem do pieczenia i tnę nożem. Uzyskuję paski ciasta o długości 32 cm i szerokości 5 cm. Popatrzcie, jakie te paski są równe na całej długości. Pokrojony blat smaruję połową kremu kawowego równą warstwą. Teraz zwijam w rulonik pierwszy pasek, ale nie za ścisło, aby nie wycisnąć kremu. Taki krążek kładę na środku tortownicy. Teraz biorę następny pasek i zaczynam go owijać wokół pierwszego krążka, zaczynając od końca zwiniętego krążka na tortownicy. Dokładam kolejne krążki i tort nabiera kształtu. Na koniec tort smaruję z wierzchu kremem i tynkuję boki. Z pozostałego kremu rękawem cukierniczym robię małe rozetki. Popatrzcie jak.
Na środku robię z kremu serduszko. Za kilka dni są przecież walentynki. Torcik gotowy. Wkładam do lodówki na noc i na drugi i trzeci dzień jest najlepszy. Pychotka. Mniam, mniam. Bardzo dobry kremik kawowy. To jest to. Dajcie znać, czy robiliście kiedyś tort przełożony kremem w ten sposób. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału i dawania łapek w górę. Zapraszam do komentowania i oglądania innych moich filmów.